Warsztaty dla profesjonalistów. Dlaczego warsztaty? Dlatego, że uważamy, że jest to najlepsza forma zaprezentowania kompletnego rozwiązania, które oferujemy naszym klientom wspólnie z naszymi partnerami Antalis, jak również firmą A C C H S H. Wraz z partnerami mamy możliwość zaprezentowania Państwu możliwie szerokiego rozwiązania dedykowanego profesjonalnym zastosowaniom. Dzisiejsze warsztaty są początkiem cyklu, w ramach którego chcemy oferować to, co jest najnowsze w technologii, w rozwiązaniach, jak również w zmianach rynkowych, trendach opisujących naszą codzienną pracę.
Puzzle Flow Factory jest to system, który pozwala klientowi nie tylko mieć raport z pliku przed wysłaniem na serwer, ale także mieć podgląd na każdym etapie produkcji. I to, co jest najważniejsze, to w systemie Support and Service może mieć to każda firma za dosłownie parę groszy.
Antalis Poland przedstawił swoją ofertę mediów do druku cyfrowego, możliwych do zadruku w maszynach laserowych. Przedstawiliśmy ofertę papierów, w tym papierów satynowanych, papierów powlekanych, fotograficznych, a także mediów, które się nadają do druku cyfrowego, a które papierem nie są. Myślę o specjalnościach typu folie, folie regularne, folie samoprzylepne, papiery transferowe, a także papier magnetyczny, który jest nowością w naszej ofercie, a który był bardzo poszukiwany przez klientów. W ofercie Antalis Poland posiadamy również papiery ozdobne, dedykowane do druku cyfrowego. Przedstawiliśmy je naszym słuchaczom i potencjalnym klientom. Jest to oferta bardzo bogata, cały czas aktualizowana. Polecamy szeroki asortyment tego typu mediów również w naszej ofercie.
Głównym bohaterem naszego dzisiejszego spotkania jest maszyna do druku kolorowego Pro C dziewięćset. Jest to najszybsza maszyna w segmencie druku kolorowego, dziewięćdziesiąt stron na minutę. Maszyna, która nie zwalnia przy gramaturach nawet do trzystu gram na metr kwadratowy. Maszyna Pro C dziewięćset to nie tylko jakość, ale także dość ciekawe rozwiązania, y, serwisowe. Pakiet O R U jest wyjątkowym rozwiązaniem serwisowym, pozwala na samodzielną wymianę modułów przez operatora maszyny bez konieczności przyjazdu technika serwisu.